Riot Club?
Jędrzej, czy to znaczy, że ja nie mogłabym być w The Riot Club?
Oczywiście, że nie.
Dlaczego?
Bo nie jesteś facetem.
Dlaczego?
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zajawionych, w programie, w którym omawiamy zwiastuny. Jest odcinek bardzo specjalny.
Bardzo specjalny. Tylko dla wybrańców.
Brańców.
Najnowszy film Lone Scherfig, duńskiej reżyserki, która jest bardzo związana z manifestem Dogma dziewięćdziesiąt pięć.
Lars? Lars, czy ty, czy ty to słyszysz?
Lars. Lars dobrze o tym wie, co prawda z tego co mi wiadomo pani Scherfig nie było przy podpisywaniu deklaracji w pubie, ale jej film Włoski dla początkujących jest jednym z najbardziej znanych filmów <laughs> tego nurtu.
Buongiorno!
O naszej reżyserce było głośno również w roku dwa tysiące dziewiątym, gdy jej film Była sobie dziewczyna miał aż trzy nominacje do Oscara.
Za stroje, za kostiumy i za ubrania. Pewnie.
Klub dla wybrańców, nowy film pani Scherfig, <laughs> jest adaptacją sztuki innej kobiety, Lory Wade, adaptacją sztuki pod tytułem Posh.
Co oznacza elegancki, albo wytworny, albo Jędrzej.
You know, in a few years, these boys will be very important.
Of course they will be very important, ponieważ to są, y, to jest jakby taka elita młodych aktorów brytyjskich, a jak wiadomo wszyscy lecą na młodych aktorów, znaczy wszystkie lecą na młodych aktorów brytyjskich. <laughs> U J.
You got quite a posh name. Miles, are you posh?
<laughs> Gdybym nie znał tego słowa, to podobnie jak w zwiastunie Love Actually, <laughs> to byłoby dla mnie tylko takie Posh?
Victoria Beckham?
Victoria Beckham?
The Riot Club. The Riot Club. Hundreds of years of the best and the brightest.
Nie wiem, czy powinnam to mówić głośno, ale oni są naprawdę całkiem ładni. Dobra, powiedziałam to głośno.
Dlaczego nie powiedziałeś tego głośno? No są. Nawet ja to mówię. Są całkiem ładni.
Całkiem ładni. Co ciekawe, jak widzicie, The Riot Club jest przeznaczony tylko dla mężczyzn, a sztuka została napisana przez kobietę. Również kobieta ten film reżyseruje, więc bardzo ciekawi. <laughs> Co?
Yy, nie, nic. To na pewno będzie bardzo rzetelne.
Czemu cię śmieszy słowo kobieta?
Nie śmieszy mnie słowo kobieta, śmieszy mnie słowo, zdanie kobieta yy, robi spektakl i kobieta reżyseruje film o męskim klubie.
Napisać sztukę to to samo, co zrobić spektakl.
Napisać sztukę to całkiem niezła sztuka.
A, fajnie. Dowcip. Śmiesznie.
Over here we have a portrait of...
Sir, you can't go through there.
Oh, you're him. I'm so sorry.
Dlaczego on obejmuje Duffa?
Not just offering you a club. I'm offering you a future.
It's our time, gentlemen.
We really shouldn't be doing this.
Mamy minutę zwiastunu, widzimy bandę rozwydrzonych i bogatych bachorów. E, I o tym jest ten film?
We're at the top university in the world.
U J.
And so are twenty thousand other people. But there are no more than ten in the Riot Club.
Are you sure you want to be in this thing? These people are not your friends. They don't know when to stop.
Mniej więcej w tym momencie coś się zmienia. To nie są twoi przyjaciele, że...
Przecież to nie są przyjaciele, to są bracia, to jest Riot Club!
Ale rzeczywiście laska po prostu nie pojmuje tego.
Tak, nie pojmuję tej brotherhood, tego, tego właśnie...
No, fatalnie.
It's time for you to leave.
Whoops.
Ta rozpusta przekłada się też na agresję, na wandalizm. To jest też nawiązanie do znanego z Oxfordu klubu Bullingdon, które właśnie słynie z tego, że tam należy masa bogatych dzieciaków, ale to, co oni robią, no przekracza czasami wszelkie pojęcie.
I need your help. Ambulance, please. Something's happened.
Tu mi się zaczyna, tu mi się pod, pod już podoba. Nie wiem, czy czasem nie za dużo czasu zajął, zajął ten wstęp.
Dla mnie interesująco było od początku. Od kiedy tylko zobaczyliśmy te twarze.
Could have just been a mistake. People like us don't make mistakes.
I am sick to death of poor people!
I didn't do this. Right. It's the club, right? We all did this.
Trochę wkurza mnie to, że podporządkowuje się ten trailer chyba jednemu wyda- wydarzeniu, bo widać, że to jedna osoba jest jakby yy, zamieszana w jakieś popicie czy, czy morderstwo, a zwiastun jest skonstruowany tak, jakby wszystkim yy, tym członkom sypało się życie.
Mnie przede wszystkim zastanawia ten babski punkt widzenia, zwłaszcza że głównym bohaterem rzeczywiście jest mężczyzna. No i nagle zobaczymy pewnie, że okej, mężczyźni chcą należeć do jakiegoś klubu, każdy chce pokazywać, że jest twardy, że się świetnie odnajduje w tej grupie, a tak naprawdę każdy z nich jest tym takim rozpłakanym chłopakiem, który po prostu nabroi, a potem nie do końca potrafi sobie z tym poradzić.
Mówisz o tym żeńskim punkcie widzenia, tak? Kobiecym punkcie widzenia. To widać w zwiastunie, że to jest jednak, e, że to jest ręka kobiety, tu się tu przełożyła się. Jest, jest tak, ym, właśnie ta, stery, ta sterylność i takie wyniesienie właśnie gdzieś tego, takiej męskiej postawy, tak? Oni wszyscy są piękni, młodzi i to kiedyś to tam się gdzieś musi posypać w końcu. Lajki tu, suby tu, komentarze niżej, nie?
Nie, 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 lajki tu.
Suby tu.
Tak, lajki tu, suby tu. I zapraszamy Was do oglądania nas w przyszłym tygodniu. Mamy nadzieję, że się uda, mimo tego, że już małymi, coraz większymi kroczkami zbliża się off camera.
Zapraszamy na kamerę, będzie super. W Krakowie.
Jędrzej przede wszystkim zaprasza, ponieważ Jędrzej tam aktywnie sobie działa.
W Krakowie od pierwszego do dziesiątego maja. Będzie ekstra, naprawdę. Będą super filmy, super seriale. Yy, niesamowite rzeczy się będą działy. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Trzymajcie się, na razie, pa pa!
Hejka.